Hej wszystkim, tutaj Judyta, Marika i mamę.
Halo!
Wiem, co będziemy dzisiaj robić, ferp.
Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle, znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile. Na przykład nagrać haul zakupowy! E, tak, więc to prawda, mam dla Was dzisiaj kolejny haul zakupowy, ale tym razem to nie ja kupowałam większość rzeczy, tylko mamę! Mamo, gdzie kupiłaś większość rzeczy?
E, zakupiłam w Szwajcarii, w sklepie e, GameStop.
GameStop, tak. Mama już jest stałym klientem i naszym szmuglerem gadżetów, tak.
Tak, dokładnie. Szmugluję od jakiegoś czasu. Szmugluję od jakiegoś czasu.
Ale te gadżety pokażemy Wam na końcu, bo one są takie najlepsze. Zacznę od tego, co już może część z Was widziała na Instagramie. Instagram Wam też podlinkuję. Mam tutaj Funko Popa, bo zbieram Funko Popy. I to jest Ginny Weasley, na którą bardzo długo się czaiłam, bo jest po prostu przepiękna. Może Judy ją rozpakuje. To jest, mamo, kojarzysz z Ginny z jakiej części? Może pokaż jeszcze mamie tutaj.
Mm, Komnaty Tajemnic.
Tak, ponieważ ma dziennik, a w tym dzienniku pisała do Toma Riddla.
Toma Riddla.
Mhm. Troszkę mam tutaj wytłoczkę uszkodzoną, bo mi się rozwaliła przy otwieraniu. Tego popa naprawdę długo się czaiłam i kupiłam go z drugiej ręki na grupie popowej, bo na Facebooku są grupy po prostu kolekcjonerów. No i sobie gdzieś tam negocjujemy ceny, ktoś wrzuca, bo się, nie wiem, pozbywa kolekcji albo ma, nie wiem, ma dwie sztuki, więc to jest naprawdę fajne. Uważajcie tylko na podróby, jak kupujecie i proście o dużo zdjęć, no bo różnie się może trafić. Ale co jeszcze chciałam pokazać, że dlaczego ona jest taka piękna, bo ma piegi, a naprawdę mało która Ginny ma, ma piegi, w sensie ta Funko, więc ona mi się bardzo właśnie podoba przez te piegusie. Tak. Nie wiem w ogóle, czy tobie się mało podobają te figurki Funko, czy są takie, no specyficzne, nie?
Tak, no powiem, jak dla wszystkich właśnie rodziców chyba zbędny wydatek, ale wspieram, tu wspieram moje córki, więc muszę popierać.
Tak z głowy. <laughs> E, tak, mama już trochę popów, trochę popów e, przywiozła ze Szwajcarii. E, ostatnio chyba takie duże to na święta, e, tak.
Tak.
E, dobra, to może Judy pokaż kolejną rzecz. To jest taka... O Boże, też się długo na to czaiłam.
Patrzcie, oto zmieniacz czasu.
E, zmieniacz czasu Hermiony. A to kojarzysz?
To miałaś, jak byłaś mała, tylko taka miniaturka tandetna.
E, w sumie co o dziwne zobaczysz, że ona wcale nie jest mini, bo ja już sobie to otworzyłam, pokażemy Wam właśnie, bo tak jak mama mówi, e, kiedyś to e, miałam taką, no wiecie, tańszą wersję e, i porównamy sobie właśnie ten oryginalny, bo to jest e, licencjonowany produkt z Noble Collection.
To, to nie była miniaturka.
Noble Collection to jest firma, która się zajmuje właśnie tworzeniem replik filmowych, nie tylko z Harry'ego Pottera, oni mają też z Gwiezdnych Wojen, z Władcy Pierścieni, więc dużo tego jest. Mm, więc sobie porównamy właśnie taki oryginalny z tym takim, co możecie kupić za dziesięć złotych na Allegro.
Tak.
Mm, tak, więc tutaj um, ja, ła, Mam paznokcie za długie. Ym, rzeczy z Noble Collection przychodzą Wam z takim certyfikatem, że to jest właśnie produkt Noble Collection licencjonowany ym, i też takim katalogiem, co możecie znaleźć w środku. Tutaj nawet właśnie są różdżki, czy, czy są też szachy. Pamiętasz, mamo, też szachy kiedyś były w gazetkach.
Tak, zbierałaś.
No.
Dokładnie.
Kiedyś właśnie w gazetkach były, były te szachy. Teraz też z Gigir chyba przyszły któreś. Mm, więc ten zmieniacz czasu możecie kupić w różnych wersjach. On jest z taką gablotką. Mi się ta gablotka bardzo podoba. Mm, ja Wam oczywiście zrobię przebitki na zbliżenia. Jest drewniana. I tutaj jak się przyjrzycie, to jest jeszcze z tyłu napis, napis Harry Potter.
Napis Harry Potter.
No i sobie na to wieszacie ten zmieniacz czasu. I on jest pozłacany. To jest bodajże dwudziestoczterokaratowe złoto.
Tu piszę właśnie, chciałam przeczytać Authentic Gold, tak.
Mhm. Tak. Tak, więc to jest prawdziwe złoto, no to tutaj płacicie. Ja to kupiłam na idealnych upominkach za dwieście złotych, bo tam chyba jakiś rabat zgarnęłam. Bo takie tylko widziałyśmy chyba za dwieście osiemdziesiąt, no to to już tak całkiem sporo.
Mm.
To Judy, mm, pokaż, y, może tak przybliż troszkę. Właśnie ten złoty.
Proszę. To pokażę. Jest generalnie na takiej... Eh, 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 o, na takiej śmiesznej zapince.
Nie jest w sumie długi, nie? Bo tak na filmie, no to
Nie, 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 nie.
Może, możesz właśnie założyć, żeby zobaczyć.
Hermiona zarzuca go na siebie, na Harry'ego. Tak, no.
Się kręci we wszystkie strony, proszę bardzo.
Właśnie i to co jest fajne, bo jak zaraz zobaczycie ten taki no nieprawdziwy, jakby nie ten licencjonowany, on się nie kręci, a ten faktycznie możecie zakręcić tak jak to robiła Hermiona, mm, więc no tutaj sam też w dotyku, jak zaraz sobie tutaj mama też obmaca, no jest właśnie różnica.
Obmaca, mama obmaca.
<laughs> Mama obmaca.
Takiej długości jest.
Mm.
No dosyć krótki, um, ale no właśnie można go sobie ten.
Ale to dobrze, bo widać go właśnie przez to.
A tutaj mamy ten właśnie taki, co możecie kupić za dziesięć piętnaście złotych na Allegro. On jest właśnie większy, ma taką samą zapinkę.
Może przyłóż oba. Jaka jest różnica?
Zrobimy Wam przebitki.
No.
Tylko on się właśnie, on tylko się tak o, no kręci, jakby nie można poruszać tymi tutaj e, boczkami e, i troszkę jest różna też ta klepsydra.
Mm.
E, Zobaczcie.
Tak, i tak dodatkowo to to ma złoty piasek, to ma srebrny, nie wiem, raczej nie będzie widać, ale tak.
Taki brązowy bardziej. No ale samą wielkość sobie zobaczcie, że się różnią.
No, są większe.
Więc tak jak widzisz, mówisz miniaturkę, a ten jest w sumie większy.
Mm. Tak samo napisy na tym są tak jakby delikatniejsze napisane, a tutaj są tak wyryte jakby.
Y takie bardziej wybite. Mhm. No zobacz sobie, mamo, ten porównaj.
Mhm. Wagowo?
E, wagowo, ja wiem, chyba tamten jest cięższy.
Ten jest lżejszy, ten mniejszy, mimo że złoto, tak?
Tak. Ten y, taki licencjonowany jest y, lżejszy. Ja szczerze mówiąc na początku się trochę zawiodłam, jak odpakowałam ten, bo myślałam, że on będzie w dotyku bardziej jak biżuteria złota.
Tak, on wygląda tak tandetnie tak naprawdę.
Tak, no, że
Mimo że pisze, że to złoto, to tak wygląda tandetnie.
nie ma takiego czucia.
No to przez łańcuszek, bo jest duży dość.
No, tak, to ten łańcuszek. Mógłby być taki cieniutki, ym, tak.
No cienki i dłuższy, jak dla mnie też.
Delikatniejszy, tak, żeby można było go nosić.
Z tego co kojarzę, to możecie znaleźć też na, na Warner Bros. Studio Shop, czy właśnie na Noble Collection naszyjnik, bo to generalnie nie jest naszyjnik, to jest zmieniacz czasu. Zmieniacz czasu, prop Replika. Więc to jest replika, a no zmieniacze czasu w magicznym świecie to nie są naszyjniki, tak? Tylko to jest po prostu, no, przedmiot. Mm.
Tylko z jakiegoś powodu wyglądają jak biżuteria.
No bo pewnie po prostu, żeby to można było właśnie faktycznie założyć i się cofnąć, żeby to się nie zgubiło, tak?
Cofnąć w czasie, tak jak Hermiona.
Tak, ale no, no nie jest to, nie jest to po prostu biżuteria, tak? Dlatego podejrzewam, że właśnie no, y, no nie jest to takim czuciu jak złota biżuteria. Ale no generalnie mi się podoba.
Mhm.
W takich gablotkach dostaniecie też...
Nie kurzy się też w gablotce.
Tak, mm, i ładnie to można po prostu sobie wystawić. E, też w takich gablotach dostaniecie na pewno pierścień Marvola Gaunta. E, też jakby taką tańszą replikę mogliście widzieć w naszym ostatnim filmie z Geek Gear, bo tam właśnie był, mm, więc Geek Gear teraz robi e, też takie właśnie swoje tańsze repliki. No to są drogie. Noble Collection ma drogie rzeczy, bo to są rzeczy na licencji, to są te takie najprawdziwsze, licencjonowane, mm, jakby zaakceptowane przez Warner Bros. Więc jakby wszystkie inne, no to to są jednak podróby.
Na takich hacikach wisi.
Mhm.
Tak to mniej więcej wygląda.
I sobie ten naszyjnik chowacie tam w taką dziurkę.
Tak.
Judyta to ostatnio odkryła.
Tyle gabloty jest. Tak, Marika się dziwiła.
Tak.
Jak to się chowa ten łańcuszek? Na zdjęciu go nie widać.
Ale chciałam mieć, bardzo chciałam mieć jakąś rzecz z Noble Collection i to była chyba najbardziej taka, za którą faktycznie no chciałam zapłacić, tak? Że, no, że wygląda to ładniej, że można to nosić też na szyi. Trochę pewnie będzie szkoda.
Jak się zamierzyłam? Oj, troszkę za, troszkę za długi wymierzyłam, ale to Marika sobie poprawi w nagraniu.
Tak. I dobra, no to co? To w sumie przechodzimy do tych rzeczy, które przywiozła mama. Mama też przywiozła Funko Popa.
To mama idziesz.
Tak, udało mi się dziesięć minut przed zamknięciem sklepu zdobyć coś jeszcze w tym sklepie.
Mama wpada i wypada.
Dokładnie, ponieważ akurat tak kończę pracę, że zanim dojadę, to zostaje mi niewiele czasu i w dziesięć minut jeszcze musiałam czekać, aż pięć osób zdecyduje się, co chce kupić i dosłownie to, co zauważyłam, szybciutko zgarnęłam, nie patrząc,
Po co się decydować, co chce się kupić, tak?
Tak.
nie patrząc na
Wiesz, z półki.
Mama tylko bierze.
ceny, jak tak, do, taka do, dokładnie y, zakupoholiczka w Lidlu, y, to tak samo ja.
No. Ale w sumie cenowo chyba nie różnią się jakoś bardzo, no wiecie, to jest też waluta, bo no mama to przywozi ze Szwajcarii, więc zawsze to sobie musicie przez franki przemnożyć, ale e, co fajne, jakby zawsze gdzieś tam ja mamie wysyłam, że może te, które nie są u nas tak dostępne, a tam są dostępne w standardowej cenie, więc gdzieś tam wtedy y, mówię mamie, to rozglądaj się za tymi, te, za tymi czy za tamtymi.
Tak.
Mm, więc no tak jak właśnie gdzieś tam na święta przywiozła, czy na urodziny. Mm, I tutaj też mamy popa z Komnaty Tajemnic.
Mhm. Na święta muszę powiedzieć, że e, teraz było właśnie bardzo niewiele, ale wcześniej, tak, pierwsze, które kupowałam, to muszę powiedzieć, że były dwie całe strony ściany takich tych Funko Popów.
Mhm. No też chyba przez tego koronawirusa tak się...
E, zrobiłam zdjęcie, zrobiłam film i e, pytałam dziewczyn,
Mhm.
Tak, tylko takie, tego nie mam, tego nie mam.
co chciałyby.
Tak.
Tak, dokładnie było tego bardzo dużo, a teraz zostały dosłownie cztery figurki.
No.
Bardzo jest okrojony teraz ten sklep.
No jednak COVID dotknął wszystkich, a to tym bardziej, że to jest taki typowo kolekcjonerski sklep.
Z tego, co się dowiedziałam, przez przypadek też y, ta firma miała jakieś tam problemy, może też dlatego.
No.
Tak, więc tutaj mamy też właśnie popa z Komnaty Tajemnic. Jest to Harry z temblaczkiem i w piżamce, bo y, przez Gilderoya, Gilderoya Lockharta y, stracił kość w y, ręce. Jak to, tak, jakie to było ten zaklęcie?
Tak, miał taką gumową właśnie.
Y, Brachium emendo. Tak, no i właśnie Harry skończył z glutem zamiast ręki. No taki śmieszny. Kapciuszków nie ma, na boso. No, uroczy.
Zdobyłam nawet kartę stałego klienta, to już sobie wyobraźcie.
Tak, tak. Już wiecie, to już jest jak mama kupi dwa, to trzeci gratis, nie? No, tak.
Dokładnie. No nie zawsze, tym razem tak nie było, ale tak, raz mi się tak zdarzyło, że
Ale się zdarza.
Dobrze, to ja to schowam, a ty może weź kolejną rzecz.
Kolejna to jest już dużo, znaczy dużo, no większa rzecz, tak.
tak, tak, coś takiego oryginalnego.
Tak, to też jest figurka, tylko no to już nie jest Funko, tylko jakaś inna seria figurek.
Tak.
Nie mam jeszcze żadnej figurki z tej serii, oprócz no już teraz tej. I jest to Hardodziob.
Hardodziób, tak.
Mm, on...
Chciałam wcześniej zakupić takie figurki, ale Marika mówiła, że lepiej właśnie e, te mniejsze, które już wcześniej zbierała. Także to jest pierwsza z tej kolekcji.
No, bo te są droższe, to dużo droższe, tak.
Te są dużo droższe, tak.
Więc no, jakbym miała jeszcze tutaj właśnie, jak mama pokazuje, z tyłu są...
Nawet cenę chyba jest cena nawet.
No, pięćdziesiąt chyba.
Ta figurka kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt franków prawie.
No, to sobie przemnóżcie razy cztery.
Tak.
Tak, tu jeszcze jakbyś mogła ten tył pokazać, to właśnie są e, inne figurki też. E, no, one są, one są ładne, bo one są bardziej takie filmowe, e, stylizowane na te filmowe i właśnie są na tych stojaczkach też.
One są na takim stojaku, tutaj też widać.
Mm, tylko no jak już, wiecie, zbieram Funko, to gdzie ja jeszcze bym zmieściła takie?
Tu możesz zaprezentować tę końcówkę.
A ten Hardodziob jest o tyle fajny właśnie na tym stojaczku, że on wygląda, jakby latał. Nie wiem, czy tu Judyta go wyciągniesz tak na chwilkę.
No. Jak chcesz, to mogę spróbować.
Żeby się pudełko nie porwało.
Są tam jeszcze dodatki.
Zawiera parę wymiennych łapek.
Tak, ma wymienne łapki. Nie wiem, czy nam się uda go postawić, ale skrzydła mu się rozkładają, więc można go sobie układać w różnych pozycjach.
Tak, bo dosyć ciężko się...
I właśnie te przednie łapki
Te części są ruchome.
Tak.
ma wymienne.
Są wymienne. O, tu jedną wyjmę, wam pokażę. O, jest taka wymienna jeszcze.
Większego ma pazurira chyba.
Pazurira jednego.
Spróbuj go tam. Nie wiem, czy go tak będzie dobrze widać na tym.
Ciężko było go zamontować, tak żeby,
No, ciężko jest, że tak powiem, wyczuć
Wrzucę wam przebitki.
żeby
Bo on, on tak
miejsce.
on trzymał się.
tylko ma lekko jakby...
Tak, on tylko tak delikatnie osiada na tym się nie...
A nie wciska się go w to.
Tak, no właśnie, trzeba...
Chyba,
Hardodziob.
Trzeba się troszkę
chyba będzie
Dziobek.
posiłować z tym.
Nie no, ja tam nawet pisałam do Maglin in Hogwarts yy, na Instagramie i ona mówiła, że jej też tak stoi, więc ja myślałam, że nasz jest jakiś uszkodzony. To musisz nie go wciskać, tylko w odpowiednim tym.
No, wiem właśnie, próbuję
Może skrzydłami go bardziej.
ułożyć go.
pod różnymi kątami, że tak powiem. Ale no nie...
Chyba się nie uda, bo męczyłyśmy się ostatnio właśnie, jak go tam wmontować, żeby stał stabilnie i w końcu się udało.
Ciężko. Tak.
No nie wiem, jakbym go miała na półce w sumie tak postawić, żeby on stał. To trzeba mu chyba faktycznie te skrzydła jakoś tak ustawić.
Dokładnie. Jednak ta, ten otwór jest bardzo płytki i, i ciężko jest go ustawić w takiej pozycji, żeby się nie przewrócił.
I, no nie, no nie uda nam się. Zdjęcia wam wrzucę. Mam nadzieję, że na półce mi się go uda ustawić i nikt mi go nie strąci. Tak, więc to była druga rzecz, którą mama przywiozła. I mamy, wyciągaj tą trzecią, największą, to sobie odłożymy. To po prostu, jak mama powiedziała, że to kupiła, to ja byłam w szoku. Ja byłam po prostu w szoku.
Tak, to była taka niespodzianka.
Mama się tak jarała, że nawet ojcu wysyłała.
A ja nawet nie wiedziałam dokładnie, co wzięłam. To, to znaczy widziałam, że wzięłam tiarę, ale nie wiedziałam, że ona mówi.
Patrzy duże pudło biorę.
I dopiero, tak jak mówiłam, to było pierwsze, co zobaczyłam i chwyciłam, jak dopiero jak przyjechałam do siebie i obejrzałam, no to y, byłam przeszczęśliwa i oczywiście sama się pobawiłam tą czapką zanim, <laughs> tak, zanim ją przywiozłam.
Tak, to jest interaktywna. Poprzydzi-, poprzydzielałam, tak. To może wyciągniemy.
E, a oczywiście jeszcze hit, ponieważ było w Szwajcarii czapka mówi po niemiecku.
A tak. I żadne z nas nie mówi po niemiecku oprócz mamy.
Tak, dlatego też mama w roli tłumacza dzisiaj będzie występować.
Tak.
No i tu nie ma co tłumaczyć, bo w każdym języku jest to samo.
Tak, no każdy gdzieś, wiemy jakby, każdy z nas wie, co Tiara mówi gdzieś tam przydzielając, tak? Ona, no tak, wybiera po prostu dom, więc może najpierw Judy zaprezentuj.
Każdy kojarzy na pewno z filmu, każdy fan. Wygląda jak normalny kapelusz.
Znaczy, jak normalny ma twarz, tak, ma te swoje łaty tutaj.
Tak.
Tutaj są sznureczki jeszcze, żeby zawiązać.
Tu z tyłu ma też kokardkę.
Zawiązać.
No.
Jest fajna.
Są takie jakby stelażu tutaj.
Tak, bo w środku ma ten stelaż właśnie mechanizm.
I mechanizm jest w środku.
Mhm. To co, Judy? Pierwsza się przydzielasz?
Mało stabilna.
Ja pierwsza. No, dlatego dobrze, że są te sznurki, bo tak na głowie to dość ciężko, takie troszkę nie, niewymiarowe to.
Tak. Ale tutaj jak widzicie i ma ten o, oczy i usta, więc wszystko elegancko.
Dobra, ja już ja się łapię, może podtrzymam, proszę mi kliknąć.
Chyba tu.
Ich weiß in Hogwarts am besten Bescheid und bin für jeden Schädel bereit. Setzt mich nur auf, ich sag euch genau, wohin ihr gehört, denn ich bin schlau.
Zobaczymy.
Ravenclaw, Gryffindor,
Teraz wymienia wszystkie domy.
Tak.
Hufflepuff. Ah ja, geschwind im Denken. Du gehörst nach Ravenclaw.
Już wiem. Ravenclaw!
No, wszystko się
Wiedziałam!
Ravenclaw.
zgadza.
To jest ten dom, który y, kiedyś, kiedyś jak y, próbowałyśmy
Wszystko się zgadza, bo Judyta jest z Ravenclaw.
Jak,
już,
Jak test robiłyśmy
jak mamę
tak,
tobie.
zmusiłyśmy do zrobienia testu, mamy też w Ravenclaw.
wytest, tak, wytestowałyśmy się już, to, to dosłownie ten sam dom.
Ale tak przy okazji śmieszne uczucie, jak to się wam rusza na głowie troszkę. Ale jak już powiedzieliśmy, że mamę trafiła, to zobaczymy, czy powtórzy sukces.
E, Może jakby na szybko ja Wam powiem, e, bo my już właśnie mama nam tutaj to trochę tłumaczyła, też e, s- oglądałyśmy filmiki po angielsku, co ta czapka dokładnie mówi, więc ona jakby mówi em, mniej więcej to, że jakby ona e, wie, że jakby wasze myśli się nie ukryją przed tym, co ona wie, że ona najlepiej was dopasuje do domu, że będzie wiedziała jakby gdzie przynależycie.
Tak.
I później właśnie wymienia wszystkie domy. No i mówi właśnie jeszcze te cechy e, domu, na przykład Judycie powiedziała, że a, że mądrość tam, tak?
Mm.
Tak, tak.
I będzie Ravenclaw.
Co cechuje daną osobę i później stara się zakwalifikować.
Tak. Mhm.
Tak, no ciekawa jestem.
Próbujemy.
Co tam wyjdzie mi?
No mnie praktycznie zawsze przy, y, przydzielają
No, my ci klikniemy.
Dobra, ja sobie kliknę.
wszędzie do Hufflepuffu. Jakiego bym testu nie robiła, to zawsze jest Hufflepuff.
No, my ci klikniemy zawsze.
No sobie znajdę.
Ich weiß in Hogwarts am besten Bescheid und bin für jeden Schädel bereit.
No ciekawe, czy znowu trafisz do Ravenclaw.
Setzt mich nur auf, ich sag euch genau, wohin ihr
No fajnie się rusza.
Patrz na cię.
gehört.
Mhm.
Denn ich bin schlau. Ravenclaw, Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff, tapfer und mutig.
Ravenclaw, Gryffindor.
Bo nie będzie.
Dann besser nach Gryffindor.
Uuu, Gryffindor.
Gryffindor. <laughs>
A co ona powiedziała?
Tym razem.
Usłyszałaś dokładnie, co powiedziała przed tym Gryffindorem?
E, nie, nie, nie teraz się nie, nie skupiłam na tym, ale dwa razy miałam Ravenclaw, teraz Gryffindor.
Nie skupiłaś się? Mhm.
No, naturalnie to jest totalnie losowe.
No, ja nie wiem.
<laughs> No, umówmy
Tak, no
Tak
się.
wiecie, to...
myślę, że to idzie w jakiejś tam kolejności i
Ja może troszkę ją tak bardziej nasunę, żebyście widzieli wy tutaj ją. A...
oczy.
Skurcie.
Tak, skurczę się, kliknij mnie.
Ich weiß in Hogwarts am besten
O, śmieszne.
No.
Bescheid und bin für jeden Schädel bereit.
Tym czubeczkiem rusza.
Setzt mich nur auf, ich sag euch genau, wohin ihr gehört.
Tak, rusza się to.
Denn ich bin schlau. Ravenclaw, Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff, gerecht und treu.
Będzie.
Eindeutig Hufflepuff.
Wyraźnie Hufflepuff.
Mówiłam! Ja zawsze jestem Hufflepuffem po prostu.
<laughs> Czyli prawidłowo.
Tak.
I Judyta, i ty prawidłowo.
No.
U mnie się tylko zmieniło.
Tak. Mhm. Ja zawsze jestem Hufflepuff. Nie wiem, co bym robiła, zawsze jestem Hufflepuff. Znaczy, ja się wcale nie wstydzę, jestem dumnym.
Przeznaczenie.
Jestem dumną puchonką. Tak, to jest, y, ja nie wiem, nie rozumiem dlaczego pracowite, tak, y, takie miłe, uczciwe, no to jest po prostu całkowity opis mnie.
To są osoby yy, pracowite. Uczciwe. <laughs> Skromność.
Bardzo.
No, co, co przepraszam, to, to, to za chichy śmichy, no nie, no myślę, że dobrze nas przydzieliło.
Skromność.
Mama jest odważna, ona się nie boi mówić tego, co myśli, więc myślę, że idealnie do Gryffindoru pasuje. Judyta też do Ravenclaw. Jak e, ludzie pytali na Instagramie, z jakiego domu jest Judyta, to dużo właśnie osób pisało, wygląda na Ravenclaw.
Powiedzmy.
<laughs> No.
Stereotypy.
E, to co? E, dajcie chyba znać, e, co wam się najbardziej
Tyle.
Tak, dokładnie.
podobało, bo to już wszystko z naszego haulu zakupowego, to my i tak, e, no dużo tych pieniążków dajemy ciągle, dużo, dużo, dużo.
Bardzo dużo. Nie chcecie wiedzieć, ile ta czapka kosztowała.
Subskrybujcie i łapki w górę.
E, tak. Tak, tak jak mama mówi, subskrypcja, łapka w górę, e, właśnie komentarze. E, nie bójcie się pisać komentarzy, my naprawdę chcemy wiedzieć, co myślicie.
Tak, Marika bardzo lubi odpisywać na wszystkie komentarze.
Tak.
Tak, e, więc e, dajcie też znać, bo jestem bardzo ciekawa, czy może wy macie jakieś repliki, e, może jakieś właśnie z Noble Collection, a może sami robiliście jakieś, bo naprawdę teraz jeszcze podczas tego kowida to ludzie są tak kreatywni, że robią sami tyle pięknych rzeczy, więc dajcie znać, e, odsyłajcie nas do swoich Instagramów, my naprawdę bardzo chętnie zobaczymy.
Cały dzień poświęca.
A na dzisiaj bardzo Wam dziękujemy e, i zapraszamy w kolejny czwartek na kolejny odcinek. Pa!
Pa!
Pa, pa.